To jest właśnie ta idea. Moc głosowania. Dzień dobry i witam ze słonecznej Kalifornii. Witam w samochodzie. Jadę właśnie się spotkać z moim starym znajomym, którego już nie widziałem od lat, który dużo mi zrobił dobrego w moim życiu. Natomiast jadę teraz pochodzić, pogadać, zobaczyć, co się dzieje. Lubię ten dzień, lubię takie dni, gdy sobie jadę się spotkać. Lecimy. I przyjechałem, nie mam pojęcia, gdzie jestem, ale jestem chyba gdzieś w Warszawie. Przyjechałem się spotkać ze swoim znajomym, którego zawsze jak spotykam, to mi się przypomina takie powiedzenie, że prawdziwi bohaterzy nie noszą peleryn i tak samo prawdziwi milionerzy nie chodzą w Gucci. Czekam na Sebastiana. Sebastian chyba nie jest żadnym wielkim bohaterem, natomiast sobie radzi w życiu. Gdzie jesteś, Sebastian? Gdzie jesteś? Panie i panowie, i oto Sebastian. Sebastian, czy ty w ogóle byłeś na vlogu?
Siemano.
Chyba byłeś kiedyś, nie?
No, gdzieś tam się chyba raz przewinąłem, ale to dawno temu i nieprawda.
Panie i panowie, Sebastian, inwestor, przedsiębiorca, co jeszcze? Crossfit trochę.
Przede wszystkim to leń, bo nie wiem, czy wiecie, ale dobrą podstawową metodą tego, żeby mieć wszystko zrobione, jest bycie leniwym. Jak jesteś leniwym, to nie chcesz mieć nic do roboty. A jaka jest podstawowa zasada, żeby nie mieć nic do roboty? Trzeba to szybko zrobić i mieć z głowy. I wtedy można sobie nic nie robić.
Sebastian, perfekcja, po prostu musisz robić vloga, ja ci mówię, to jest, te myśli to jest złoto, ja muszę je teraz, wiesz, w ramkę opakować.
Może kiedyś do tego dojdziemy. Na razie jestem zbyt leniwy, Mireczku.
<laughs> Tak więc
Ale widzisz, ty kręcisz, a na vlogu jestem, więc wszystko działa.
wszystko działa. Tak więc do zobaczenia za chwilę. I już w domu, chwilowa przerwa, bo zaraz ruszamy dalej. Natomiast w czasie świąt, kto oglądał tego vloga, widział, że interesowałem się takim filmem, który już pokazuję. Jest to film 10 sekretów to achieve financial success i ogólnie jest to mega dobrze odbierany film, dlatego że tutaj jest bardzo mało bullshitu, a jest po prostu sporo ciekawej wiedzy i tam się pojawia taki jeden interesujący temat dotyczący tego. Niektórzy jak robią wideo o hajsie, to mają sterty, ja mam 50 zł, więc to tyle na chwilę obecną. Natomiast pojawił się bardzo fajny koncept do tego, jak ogólnie odbierać czym są pieniądze. I jak wiemy, to jest po prostu papier, który ze specjalnymi dodatkami reprezentuje jakąś wartość. Za ten papier można na przykład sobie iść do fryzjera raz i ten papier reprezentuje jedno ścięcie u fryzjera albo reprezentuje na przykład 10 bochenków chleba za 5 zł.
W dużym skrócie. Natomiast istotne jest to, o czym bohater tego filmu mówi, że pieniądze są mechanizmem do głosowania. Ale jak to mechanizmem do głosowania? No tak, to mechanizmem do głosowania. To znaczy, że my, mając te 50 zł, możemy zagłosować. Czy my chcemy kupić na przykład 10 bochenków chleba za 5 zł, czy może 5 bochenków chleba za 10 zł. I teraz jeżeli mamy tylko 5 zł, nie możemy kupić ani jednego bochenka za 10 zł. Zmniejszają nam się opcje do głosowania. Tak samo jak mamy na przykład na koncie 10 milionów złotych, to możemy sobie zagłosować, czy chcemy mieszkać w wynajętym mieszkaniu, czy chcemy sobie kupić willę za 10 milionów złotych. Co nie znaczy, że wszyscy muszą kupować willę za 10 milionów złotych. I to jest ekstremalnie piękne w naszym systemie, który dookoła nas działa, że mamy te prawo wyboru. I to jest dobrze, że są ludzie, którzy kupują willę za 10 milionów złotych, bo inaczej nasza gospodarka by stała w miejscu, jakby wszyscy trzymali te pieniądze i głosowali tylko za tym, żeby te pieniądze leżały na koncie. Natomiast dają możliwość wyboru. Możliwość wyboru, co robimy, kiedy robimy, gdzie robimy, jak robimy, ale do niczego nas nie zobowiązują. Co jest ważne, społeczeństwo nas zobowiązuje, że dobrze byłoby jakby kupić jakiś samochód. Ilość tekstów, które ja usłyszałem w tamtym roku, że muszę zmienić samochód, była tak duża, że po prostu to przerosło moje oczekiwania. Natomiast dalej Kia Ceed, you are the best. I to jest właśnie piękna rzecz tego systemu, że mając jakieś pieniądze, mamy inną siłę głosowania. Im więcej, tym większą, im mniej, tym mniejszą, natomiast mamy możliwość wyboru większej ilości rzeczy. I czasami jak tłumaczę ten koncept dla swoich znajomych, którzy tego nie potrafią zrozumieć, to tłumaczę, słuchaj, wyobraź sobie sytuację, że żyjesz w świecie, gdzie możesz głosować tylko na jedną partię. I możesz sobie wybrać tutaj jedną partię, najlepiej taką, której nie lubisz, nieważne z której strony jesteś, i masz tylko możliwość głosowania na tę partię. Są natomiast ludzie, którzy mogą głosować na inne partie. I tak jest właśnie tutaj. W chwili, gdy mamy te pieniądze gdzieś odłożone czy zainwestowane, w chwili, gdy nam się dzieje coś złego z naszym zdrowiem i nie mamy jakiejś polisy na życie albo na zdrowie, to pozostaje nam liczenie na standardową opiekę medyczną albo liczenie na cud. Im mamy większe możliwości finansowe, tym mamy większe możliwości, możemy zagłosować na to, że chcemy się leczyć w klinice w Szwajcarii, w Niemczech, w USA i tak dalej, i tak dalej. Ale równie dobrze, jeżeli nie chcemy tego robić, możemy wybrać to, że zrobimy to lokalnie. Natomiast znam mało osób, które w chwili zagrożenia życia czy zdrowia wybiorą tą rzecz, która jest najtańsza, a będą chcieli pójść z jak największym prawdopodobieństwem uratować swoje życie i zdrowie. To jest właśnie ta idea. Moc głosowania. Dzień dobry i witam po raz kolejny. W tej chwili idę na masaż, natomiast nie biorę kamery ze sobą i za chwileczkę wracamy do naszego tematu a propos bling bling, bo musimy zaadresować jeszcze drugą stronę. I dzień dobry potem. I teraz zajmiemy się bardzo ważną sprawą, bo gdy byłem odrobinkę młodszy, to miałem bardzo Powiedzmy to zły stosunek do osób, które albo zarabiają dużo, albo wydają dużo pieniędzy w ogóle. To było źle. Ja tam zarabiam te swoje 2000 i nie powinni zarabiać dużo. Prawda jest taka, że powinni, bo jeżeli inni nie zarabiają dużo i nie wydają dużo, to cała gospodarka się nie kręci. Gdyby każda osoba, która zarabia pieniądze w jakikolwiek sposób, chowała te pieniądze, to gospodarka by za chwilę stanęła, a przynajmniej rozwijała się bardzo, bardzo, bardzo wolno, albo by się zaczęła zmniejszać. Więc ogólnie my jednostki nie mamy takiego dużego wpływu na gospodarkę, jakbyśmy chcieli. Jest dużo ludzi, którzy teoretyzują w temacie makroekonomii, to jak to ma wpływ, natomiast to jest ekstremalnie ciężki temat i rzeczy, które robi jednostka i ty, i ja, i nawet jakby tego vloga oglądało 100 tysięcy osób i wszystkie osoby brały to pod uwagę, to i tak by to nic nie zmieniło w skali makro. Więc bardzo dobrze jest, że są ludzie, którzy zarabiają dużo i zarabiają jeszcze więcej i wydają dużo i wydają jeszcze więcej. To jest bardzo dobre. Ale tu się pojawia takie jedno ważne pytanie, o którym nawet ostatnio miałem dość długą dyskusję na LinkedInie. Ja sobie lubię na LinkedInie czasami wrzucić kij w mrowisko i nie trzeba dużo, wystarczy cytat i wszystko już działa, ludzie dyskutują. Otrzymujesz wynagrodzenie proporcjonalne do trudności rozwiązywanych problemów. No i tu oczywiście zawsze pojawia się szybciej czy później temat bardzo istotny, czyli mojego ulubionego sportu. Piłka nożna. Ale Mireczku, Robert Lewandowski nie rozwiązuje żadnego wielkiego problemu, więc dlaczego on zarabia tyle pieniędzy? To nie jest spójne z tą historią. Prawda jest taka, że moi drodzy, wszyscy piłkarze rozwiązują bardzo duży problem. Pamiętajmy, że piłkarze, czy ktokolwiek, kto uprawia sport, za który są płacone pieniądze przez reklamodawców albo innego rodzaju organizacje, są firmą medialną. Oni tak naprawdę występują przed publicznością, zabawiając ich, łącząc ich w pewne grupy, łącząc je społeczeństwa, dając emocje. I to jest duży problem. Wywołanie emocji u ludzi, zapewnienie rozrywki w takiej skali, jak to robi Robert Lewandowski albo ci inni wspaniali piłkarze, jest naprawdę czymś mega ważnym. To jest mega duży problem, który jest rozwiązywany w skali. I tu dochodzimy do kolejnej bardzo ważnej rzeczy, która łączy troszeczkę rzecz numer 1 i rzecz numer 2. Chodzi o to, że my w dzisiejszym świecie jesteśmy w stanie dużo więcej zarabiać i tym samym mieć większe prawo wyboru i większe prawo głosowania na co wydajemy te pieniądze, jeżeli działamy w skali. Tak jak na przykład Robert Lewandowski, który gra w piłkę, gdyby grał bez kamer i grał w Pomorzance Sejny, fajny zespół, Sejn, północno-wschodnia Polska, i był tak samo dobrym piłkarzem, to nie miałby tyle fanów, tym samym mniej osób by to oglądało, tym samym mniej by zarabiał. Pewnie nie wystarczałoby mu na przeżycie miesiąca, jakby tam grał.
Ale korzystając z tego, że jest pojęcie skali, że za chwileczkę można występować w globalnym teamie i grać z najlepszymi na świecie, gdzie oglądają nas miliony osób, to daje właśnie tę możliwość. Tak samo dla nas, jeżeli pracujemy gdzieś na etacie, możemy za chwileczkę budować swoją markę w kontekście całego kraju albo całego świata. Jeżeli budujemy naszą firmę, możemy za pomocą internetu, Facebooka, Google'a, YouTube'a dotrzeć do całego kraju albo całego świata. I tym samym nasza publiczność i osoby, którym rozwiązujemy dany problem, zaczyna się powiększać i tym samym zarabiamy więcej, mamy większe możliwości do głosowania. Więc taka lekcja dla Ciebie na sam koniec. Po pierwsze, nie musisz wydawać, jak dużo zarabiasz, możesz, nie przejmuj się. Nasza natura jest taka, że i tak wszyscy ludzie będą wydawać pieniądze i będą brać kredyty i gospodarka będzie się cisnęła. Twoja zmiana nic nie zmieni w tym całym procesie. Rzecz dwa. Moim zdaniem osoby inteligentne nie powinny nigdy kwestionować, jak ktoś zarabia dużo pieniędzy i załóżmy, o jaką tam wartość wnosi. Wręcz przeciwnie. To jest dla nas dobre zadanie, żeby pomyśleć, co tam się dzieje tak naprawdę. Czy oni kopiąc tą piłkę wykonują jakąś wartość? A jeżeli tak, to jaką? Więc jeżeli zarabiają dużo pieniędzy, to dają jakąś wartość. Pytanie jaką? I to jest dobra zagadka mentalna. Zawsze, gdy słyszymy o kimś bardzo bogatym, zastanowić się, co on tak naprawdę robi, jaką wartość robi, jakie problemy rozwiązuje. A na pewno jakieś rozwiązuje, skoro zarabia. Tu dam Ci małą zagadkę, odpowiedz w komentarzu, jakie problemy rozwiązuje kasyno. I rzecz numer 3, jeżeli pracujesz na etacie albo masz firmę, pamiętaj, że żyjemy teraz w czasie globalnej tej wioski i budowanie swojej marki w kontekście Polski, tak jak nawet ja to robię w tej chwili, siedząc w swoim mieszkaniu, jestem w stanie dotrzeć do ludzi z Polski, a nawet spoza Polski, bo widzę, że czasami oglądają mnie ludzie spoza Polski. Jeżeli oglądasz mnie spoza Polski, to pozdrawiam, zostaw komentarz. Ale też jeżeli budujemy naszą markę, budujemy naszą firmę, pamiętajmy, żeby wykorzystać to, popatrzeć, nie stawać okoniem na zasadzie, a ten Facebook zły. Jest zły, ale wykorzystywany do odpowiednich rzeczy, bo może ci dotrzeć do twoich klientów, do twoich odbiorców, do twoich znajomych nowych, którzy będą ewentualnie ci pomagać w twojej karierze albo w rozwoju twojego biznesu. Więc to tyle a propos pieniędzy, troszeczkę inne spojrzenie. Daj znać w komentarzu, co o tym myślisz i jak zawsze dziękuję ci za ten wspaniały dzień i do zobaczenia jutro.